Że mogłem to, czy mogę uczestniczyć w posiedzeniu na sesji, ale Państwu się przedstawię, bo część z Państwa mnie zna. Jestem mieszkańcem Wrześni od urodzenia, absolwentem dwóch uczelni, UMK w Toruniu i Akademii Ekonomicznej w Poznaniu. Doświadczenie zawodowe to jest prawie 30 lat. Połowa tego czasu to jest tak naprawdę Warszawa w instytucjach finansowych typu Warta, Hestia, Gotar, PTU, a więc takie dość spore firmy, plus do tego bankowość PKO BP i WBK, a od paru lat ochrona zdrowia, wcześniej taka duża spółka American Hearts of Poland, czyli firma zajmująca się kardiochirurgią i pracowniami hemodynamiki. Takie macie Państwo w Gnieźnie, takie są w Koninie, takie są w Nowej Soli. A od paru lat zarządzam szpitalem powiatowym, wcześniej w Słubicach przez prawie 5 lat, dzisiaj od miesiąca, bo tak wychodzi, że miesiąc we wrześni. Więc troszeczkę tego tutaj zarządzania jest, ale jakby z innej perspektywy. Co mogę po miesiącu powiedzieć? Szpital jest ciekawy, jest miejscem, gdzie jest naprawdę dużo rzeczy do zrobienia, dużo rzeczy do tego, żeby poszło to bardziej do przodu, ponieważ poprzednicy, którzy byli, też włożyli każdy swoją cegiełkę, którą ja też dokładam, bo to jest tak normalne jakby biznesowo. Natomiast no, tak mamy to szczęście, że trafiamy w dość specyficzny czas, ponieważ jak Państwo wiecie, i Ministerstwo Zdrowia, i NFZ ma swoje dziwne tematy czy swoje problemy, które będą szpitalnictwo dotykać i dotykają. Ale jeszcze do tego jest daleka droga, ponieważ dzisiaj też wróciłem z takiego spotkania odnośnie systemu ratownictwa medycznego i będziemy sobie w konsorcjum w Koninie budować to, co już jest, czyli karetki i system takiego ratownictwa. To jest istotne dla mieszkańców, którzy będą mieć dalej jakby odpowiednią jakość. To, co mogę powiedzieć, to po tym miesiącu. Problemów jest troszeczkę dużo, ale to jak w każdej pracy. Ludzie są fantastyczni, jeżeli chodzi o zespół pracowników, czy jeżeli chodzi o lekarzy, czy jeżeli chodzi o pielęgniarki. Każdy z nich ma jakąś specjalizację, każdy ma swoje doświadczenie. A trzeba to po prostu umiejętnie pozbierać, umiejętnie wykorzystać i iść do przodu, ponieważ to, co kiedyś powiedziałem wcześniej chyba i na komisji, i na rozmowach kwalifikacyjnych, to co jest istotne, to to, aby szpital wrzesiński się mógł dalej rozwijać. To, bo to słyszałem dzisiaj dyskusję, którą Państwo mieli odnośnie restrukturyzacji, to jest jakby jeden z elementów dość istotny, natomiast to, co jest dla niego ważne, to jest rozwój, czy to, aby on poszedł, że tak powiem, w kierunku rozwoju dla pacjentów do przodu, żeby był to jakby bardziej kompatybilny z wieloma potrzebami społeczeństwa, żeby był bardziej bezpieczny dla naszych mieszkańców. I to się da zrobić, tylko to jest oczywiście kwestia czasu, ponieważ jak Państwo wiecie, to jest duża maszyna. To, co jest istotne, jak Państwo zauważyliście, stara część budynku jest na dzisiaj niewykorzystana i to jest duża część, którą trzeba pomyśleć, co z tym fantem zrobić. Jest to, wymaga dużego dokapitalizowania, jeżeli chodzi o funkcjonowanie. Natomiast część nowa szpitala bardzo ładnie funkcjonuje, ponieważ oddziały spełniają swoją rolę. Szpital, mogę Państwu powiedzieć, po 9 miesiącach też ma zysk. Jest to na razie pół miliona, ale zaraz powiem dalej. Ma wykonany ryczałt w 100%, czyli jakby nie ma zagrożenia, że czegoś tam, coś się w tym szpitalu nie dzieje, czy się nie robi. Mamy nadwykonania ponad 6 milionów 700, z czego zapłacone jest jakieś 40%, czyli 2 miliony chyba z kawałeczkiem. To też świadczy o tym, że jest pewien potencjał A bardziej o tym, że NFZ niestety nie realizuje swojej misji, czyli nie płaci za to, co my wykonujemy. I to jest bardzo niebezpieczne, szanowni państwo, bo szpital jest do tego, żeby leczył tak naprawdę nas i pacjentów, a nie od tego, żeby myśleć o tym, jak mamy zarobić. Bo państwo pamiętacie, kiedyś pacjenci przychodzili do szpitala, ja przynajmniej to pamiętam, i byli leczeni, dopiero po wyjściu ze szpitala jakby wystawiało się rachunek. Dzisiaj trzeba zaplanować pewne rzeczy przed i to nie do końca jest dobre, bo to się kończy tym, że tak na przykład jak endoprotezy, czy kwestia ZOL-u, czy kwestia pediatrii, mamy nadwykonania, czyli mamy pacjentów, powinniśmy ich wyleczyć, powinniśmy się nimi zaopiekować i fajnie, taka jest rola szpitala. Natomiast NFZ jest od tego, czy Ministerstwo Zdrowia, żeby za to zapłaciło. I teraz cała rzecz polega na tym, żeby to wszystko jedno z drugim zagrało. Mamy fantastyczny zespół, myślę, że będzie wzmocniony, myślę, że parę rzeczy będzie przerobionych, ale one są na takim etapie, żeby tylko i wyłącznie z pożytkiem tak naprawdę dla mieszkańców, bo tu o to chodzi, tak? SOR ma fajnie funkcjonować, ma być bardziej, że tak powiem, pełniejszy w działaniu. To, co mówiłem wcześniej, fizjoterapia, czy to, co mówiłem, na przykład rehabilitacja, czy ZOL. To są piękne miejsca, które naprawdę można rozwijać, które przynoszą, mówiąc kolokwialnie, dochód dla szpitala, ale jednocześnie są bardzo potrzebne, bo jak Państwo wiecie, to zmienia się pewna statystyka mieszkańców tego miasta, znaczy nie tylko miasta, Polski, tak, starzejemy się, a w związku z powyższym jest troszeczkę inna potrzeba funkcjonowania oddziałów i to się dzieje w tym szpitalu i to się będzie działo. Mam nadzieję, że w perspektywie czasu nie wydarzy się nic takiego specyficznego, co jakby zblokowało jego działanie. Mowa oczywiście też między innymi o restrukturyzacji, ale to już pani starosta powiedziała, że na dzisiaj został ten układ przyjęty przez sąd. Kiedy będzie zatwierdzony, nie wiem. Faktycznie wersja optymistyczna jest taka, że to może być połowa przyszłego roku. Wersja negatywna, albo inaczej mniej optymistyczna, to będzie kwestia powiedzmy 2 lat, tak? Ale to nie zmienia faktu, że w tym momencie szpital i tak wykonuje swoje obowiązki, bo my od tego jesteśmy i my pracujemy. To, gdyby się zakończyło sukcesem i się zakończy, myślę, sukcesem, to będzie miało też potężny wpływ na szpital. Dlaczego? Dlatego, że jak Państwo wiecie, a zwłaszcza ci, co nie wiem, korzystają z kredytów, a mają własną działalność gospodarczą, to wiedzą, że sama nazwa w restrukturyzacji budzi pewien niepokój. Jak pracownicy idą do banku po kredyt, mają problem. Dlaczego? Dlatego, że bankowcy generalnie się tego boją, bo wydaje mi się, że szpital jest na czarnej liście. Niestety, jak kiedyś były zakłady drzewne, bo się często paliły, tak dzisiaj są szpitale, które są na liście, tak zwanej czarnej liście w bankowości czy w ubezpieczeniach. Dlaczego? Dlatego, że po prostu nie ma dobrego finansowania przez Ministerstwo Zdrowia czy NFZ. Państwo słyszycie od lat o tym, że gdzieś te pieniądze są. Ja w tej bajce jestem od paru lat i tak naprawdę, jeżeli mówimy o niedofinansowaniu, to jest to ostatnie 4 lata i one są bardzo mocne niestety. Z tym, że do niedawna jakby ministerstwo czy NFZ płacił za tak zwane limity, dzisiaj już nie płaci nawet za nielimitowane, czyli tak jak macie Państwo poradnie, jak macie Państwo pediatrię, one nie są objęte ryczałtem, one są objęte tym, że mamy pacjentów i leczymy tych pacjentów, za to wystawiamy fakturę zgodnie z procedurami i niestety nie ma za to płatności. Więc to jest największy problem szpitala i nie tylko szpitala we Wrześni, ale także szpitali ościennych. To, co mogę powiedzieć, no mamy konkurencję, Państwo o tym wiecie, tak, że mamy szpitale dookoła, które mają jakąś jakość. Ja uwielbiam to słowo, bo wszystkim pracownikom mówię, że lubię jakość z naciskiem sici na końcu, bo to jest bardzo istotne dla mnie.
Bo jakość już było, tak? Jeżeli mówimy o jakości, to trzeba to po prostu poprawić. I to się da zrobić, ponieważ, szanowni Państwo, no, też pewne elementy wynikają z prostej rzeczy, to musicie mieć świadomość. W tym roku dla tego szpitala to już jest trzeci prezes. Co by o tym nie mówić, tak? Była pierwsza pani prezes, odeszła, potem był drugi czasowy, teraz jestem ja. Mnie też się pytają, czy ja będę długo, czy ja będę czasowo, ale to wywołuje pewną taką konsternację u tych ludzi, ponieważ trzeci prezes w ciągu 9 miesięcy, tak? I każdy z nas ma inną wizję, albo podobną wizję, albo inny sposób funkcjonowania, albo inny sposób przekazywania informacji, albo nawet jakby specyfikę działania. Każdego trzeba poznać, do każdego trzeba się przyzwyczaić. Każdy ma inną ekspresję. Ja ją akurat mam, więc też moi pracownicy się troszeczkę muszą uczyć przy tym, żeby nie było żadnego jakiegoś kłopotu. Ale szanowni Państwo, to naprawdę jest ciekawy, ciekawy kawałek, że tak powiem, zadania do wykonania. Myślę, że będziecie jako radni czy mieszkańcy zadowoleni za jakiś czas, ponieważ prosty cel jest. Ten szpital naprawdę ma być bardzo ładny, jest mały, ale piękny ma być po prostu. Ma się rozwijać. Tak, aby konkurencja, która jest dookoła, konkurencja to macie Państwo szpital w Gnieźnie, macie szpital Państwo w Środzie, macie szpital Państwo w Słupcy czy w Poznaniu. To ma być poziom. Mam nadzieję, że będzie za jakiś czas poziom jeszcze lepszy niż jest i to, że będą nam o lokalne ośrodki zazdrościć, będą mówić, że jedziemy się leczyć na przykład do Wrześni. To tyle, jeżeli mogę powiedzieć o takie krótkie przedstawienie, bo zakładam, że kiedyś Państwo będziecie mieć pytania i ja oczywiście, jeżeli jest taka wola, to możemy się, że tak powiem, spotkać kiedyś na jakiejś sesji. Ja Państwu przedstawię całkowicie szpital ze wszystkimi danymi. Możecie mieć Państwo jakby wykresy, informacje, ile mamy leczonych, jak mamy leczonych, jakie mamy oddziały, ile mamy łóżek, co się dzieje, jak wygląda finansowo, ponieważ ja też w poprzednim miejscu pracy czy w poprzednich miejscach pracy przekazywałem radnym te informacje, ale one były najczęściej robione raz do roku, czyli po zakończeniu tak naprawdę roku obrachunkowego, chyba że były życzenia, były wcześniejsze informacje na temat tego, jak wygląda sam szpital, bo szanowni Państwo, też warto pokazać, myślę Wam kiedyś, taką informację, ile jest zabiegów, ile jest przyjęć, ile jest porad. To są tysiące i to tak naprawdę jak przekażę kiedyś to Państwu, to zobaczycie, jaki to jest ruch w interesie, bo to się wydaje tak, szpital stoi, jest budynek nowy, stary, jacyś ludzie, jacyś lekarze, jacyś pacjenci, natomiast jeżeli się pokaże, ile osób wykonuje co, to tak naprawdę można zobaczyć, że to jest naprawdę niezłe kombo, jeżeli chodzi o przedsiębiorstwo. Tylko że tego nie widać, no bo to jest w środku, tak? I zobaczy to ten, kto jest pacjentem szpitala, jeżeli chce to zobaczyć, albo najczęściej nie, bo ja też wszystkim mówię prywatnie, nie polecam szpitala w sensie pobytu, tak? Bo to nie jest już dobra rzecz. Ale mam nadzieję, że będziecie Państwo za jakiś czas zadowoleni i ja też z tego. Także dziękuję.